Cześć, fajnie Was widzieć. Dzięki, Marcin, że mogę stanąć w końcu z tej strony kamery, a nie jak zwykle z tamtej. To na pewno dobra decyzja. Cóż, jak nie zrobić wideo zakalca w firmowych mediach społecznościowych? Jak możecie zauważyć, w naszym zespole lubimy sobie dobrze zjeść. Dlatego też właśnie posłużę się tą analogią, bo dla mnie wideo jest jak posiłek. Dobrze doprawione zostanie w naszej pamięci na dłużej. I co prawda zakalec też zostałby w naszej pamięci, natomiast chyba nie o takie wspomnienia nam chodzi. I tak samo jak przy gotowaniu, tak przy produkcji wideo można pokusić się o pewną dozę improwizacji, natomiast niezbędny będzie dobry przepis. I zupełnie przypadkiem tak się składa, że mam tutaj dla Was jeden. Weź trzy kamery, zadbaj o oświetlenie, zainwestuj w dobry mikrofon. No nie, ja nie chciałbym dzisiaj mówić o takich technikaliach, ponieważ zawsze warto skorzystać z profesjonalnego studia, chociażby takiego, w którym jestem teraz. Serdecznie zapraszamy, albo pokusić się o stworzenie własnego. Jeżeli interesuje Was stworzenie własnego studia, na przykład domowego, to serdecznie polecam Wam Bartka Rycharskiego i jego treści oraz kurs online. Dla mnie to taki Robert Makłowicz polskiego wideo. Więc o czym Wam dzisiaj opowiem? Zacznę nomen omen od tego, jak zacząć, jak przygotować się do takiej produkcji. Następnie powiem Wam, jak my to zrobiliśmy. Przedstawię kilka pomysłów na content, które moim zdaniem zawsze się sprawdzają. Oczywiście przy produkcji wideo ciężko ustrzec się błędów, więc opowiem Wam trochę o najczęstszych błędach. A na koniec kilka tipów do tego, jak stworzyć skuteczny cykl wideo dla swojej firmy. W Sharebee od kilku lat zajmujemy się programami Employee Advocacy i Social Selling. I jak na dłoni widzimy wręcz rosnące zainteresowanie produkcją wideo. I co za tym idzie, też ich mnogością w mediach społecznościowych. Są produkcje lepsze, ale też takie, które wszyscy chcielibyśmy odzobaczyć.
Mnożąc to przez media społecznościowe, wychodzi nam szybko, że treści w mediach społecznościowych nie żyją zbyt długo, dlatego już teraz warto zastanowić się nie tyle nad jedną produkcją filmu, co nad całym cyklem. Czym jest skuteczne wideo w B2B? Czym jest w ogóle skuteczne wideo w mediach społecznościowych? No tu miałem wstawić jakieś liczby, więc zastanówcie się chwilę, co mogą reprezentować. No i jak już pewnie się domyślacie, to są efekty naszego cyklu, który przygotowaliśmy z Bartkiem Ziemiańskim, który edukuje użytkowników polskiego LinkedIna, jak poruszać się po tej platformie. I tutaj efekty, które widzicie, dotyczą tylko publikacji właśnie na LinkedIn. 10 filmów, które przygotowaliśmy, wygenerowało nam ponad 2000 reakcji i 670 komentarzy, co jest bardzo fajnym zaangażowaniem. To z kolei przełożyło się na niemal 80 tysięcy wyświetleń wideo, a to przyniosło z kolei ponad 300 tysięcy zasięgu. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie tego hashtagu na LinkedIn, to polecam hashtag LinkedIn w minutę, a ja powiem Wam też, jak do tego się zabraliśmy. No i pewnie jakiś kucharz na świecie powiedział kiedyś, zanim zaczniesz, przygotuj składniki. I totalnie tak samo jest przy produkcji wideo. Jako że najbliżej mi do kuchni włoskiej, pozwólcie na mały ukłon w stronę łaciny. Po pierwsze, określ swój cel. Zastanów się, czy twoja produkcja ma wspierać budowanie świadomości twojej marki, czy też wspierać sprzedaż twoich produktów. I to będą takie treści bardziej social sellingowe, czy też zgoła inaczej, to treści, które mają pokazać ciebie jako pracodawcę godnego zaufania, czyli employer brandingowe. Po drugie, warto zrozumieć swojego odbiorcę. I przez wiele lat w Polsce, nie tylko w Polsce, panowało takie przeświadczenie, że tworząc treści dla firm w B2B, my musimy pozbyć się wszelkich emocji. Mają tam być tylko suche fakty, mają tam być tylko liczby i argumenty. Zgoła inaczej było w B2C, kiedy mogliśmy pozwolić sobie na dużo zabawniejsze formy. Jak ja to rozumiem? Dla mnie w B2C mamy przede wszystkim, tutaj widzicie, Halinę, a w B2B jest pani Halina. Czym się różnią? No, na pierwszy rzut oka oczywiście tym, że mają inne adresy mailowe. Oczywiście pełnią w tym momencie totalnie inne role. Natomiast to cały czas jest ta sama Halina, czyli człowiek. I o tym warto pamiętać, że treści, które tworzymy zarówno w B2C, jak i w B2B, muszą trafić do człowieka. I oczywiście muszą traktować o tym, co w danej roli akurat jest potrzebne. Natomiast nie zapominajmy o tym, że one nie muszą być kompletnie pozbawione właśnie emocji, czy skupiać się tylko na faktach i argumentach.
Po trzecie, zastanówcie się, co chcecie powiedzieć. No i oczywiście obiecałem kilka pomysłów na content wideo. O tym powiem pod koniec. Natomiast tutaj taka generalna zasada, zastanówcie się, o czym chcecie w ogóle powiedzieć. A w mojej ocenie zawsze najlepszym pomysłem jest posłuchanie waszych klientów, o czym oni mówią i też w tym kierunku przygotowanie swojego materiału. Kiedy już wiecie, do kogo chcecie mówić, o czym chcecie mówić i po co chcecie mówić, przygotujcie sobie swój plan. Tak jak powiedziałem, treści w mediach społecznościowych żyją bardzo krótko, więc nawet najlepsza produkcja, w którą włożycie bardzo dużo wysiłku, może spalić na panewce, kiedy przygotujecie tylko jednorazowy strzał. Dlaczego? No właśnie chociażby dlatego, że za chwilę użytkownicy znajdą kolejne treści, którymi się zainteresują. Więc zadbajcie o regularność. Podzielcie te odcinki na plany. Lepiej dostarczać je rzadziej, ale regularnie, niż w 2 tygodnie zjeść wszystkie treści, które przygotowaliście. No i jeżeli macie już przygotowania za sobą, no to jak to mówią, dawajcie na ruszt. I tutaj na przykładzie naszego cyklu LinkedIn w minutę opowiem Wam trochę, jak my go stworzyliśmy. Naszym wyzwaniem było to, żeby edukować naszych klientów, ale też odbiorców, rynek, jak korzystać skutecznie z LinkedIna. Kiedy zauważyliśmy, że długie formy artykułów, postów, oczywiście pełne merytoryki, tracą na zainteresowaniu przez to właśnie, jaką formę prezentują, pomyśleliśmy o tym, że musimy coś zmienić. Zapytaliśmy naszych klientów, co ich interesuje, jakiej formy by oczekiwali. No i szybko zrozumieliśmy, że to musi być pigułka informacji, która wprost odpowiada na ich potrzeby, która w przystępny sposób, w przystępnej formie mówi o tym, jak rozwiązać ten problem, no i jest jeszcze po prostu atrakcyjna. W ten sposób powstało LinkedIn w minutę. I to też jest w sumie taki najważniejszy punkt. Stworzyliśmy nazwę, która, jak widzicie, bardzo mocno linkuje nas po pierwsze z social mediami. Przez użycie hashtagu osiągnęliśmy kilka fajnych efektów. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, hashtag linkuje nas trochę z social mediami. Z drugiej strony obiecujemy już tutaj, że szybko przekażemy Ci wiedzę na temat LinkedIna, LinkedIn w minutę. I też dzięki hashtagowi pomagamy naszym treściom w promocji, ale też naszym odbiorcom w dostępie do tych treści, ponieważ hashtag świetnie agreguje nam wszystkie publikacje związane właśnie z tym cyklem wideo.
Może kolejność tutaj tych punktów nie jest najlepsza, natomiast zadbaliśmy o dodatki. Przygotowaliśmy wideo, które zawierało wszystkie dobre praktyki wideo właśnie w mediach społecznościowych. Po pierwsze, mieliśmy pasek postępu, mieliśmy dobre intro, outro, napisy, wideo było krótkie, niemęczące, przygotowane w atrakcyjnej formie. Po trzecie, wręcz każdy odcinek posiadał skrupulatnie przygotowany scenariusz. Zapisaliśmy sobie w nim niemal każde słowo, wiedzieliśmy, co chcemy osiągnąć tym odcinkiem, wiedzieliśmy, co chcemy w nim pokazać i do kogo jest skierowany. Po czwarte, zawsze do filmów w mediach społecznościowych dodajemy napisy. Co ciekawe, my dodajemy zarówno te wbudowane w film, jak i te, które dostarczamy w pliku SRT, co pomaga też osobom z niepełnosprawnościami w dostępie do tych materiałów. Ważna rzecz, no niemal 80% użytkowników mediów społecznościowych ogląda to wideo bez dźwięku, więc napisy to jest naprawdę konieczność. A co dalej? LinkedIn w minutę, więc też staraliśmy się dotrzymać tej obietnicy. Nie przekraczaliśmy czasu odcinków. Zazwyczaj było to około minuty, natomiast nigdy nie było to dłużej niż 2 minuty. To już może są technikalia, natomiast szósty punkt, czyli każdy odcinek ma odpowiednią miniaturę. Dlaczego to ważne? Ponieważ miniatura pomaga w zwiększeniu ilości wyświetleń wideo. Ona ma być atrakcyjna po to, żeby ktoś chciał kliknąć w play i zobaczyć wasz materiał. No i oczywiście naszym celem było dostarczenie wiedzy, więc w poście z filmem umieszczamy wszystkie materiały, o których mówimy w filmie, umieszczamy materiały dodatkowe i linki do materiałów, o których mówiliśmy. No i jeżeli macie już swój plan, macie już stworzone wideo i chcielibyście podzielić się z nim światem, chcielibyście podać je po prostu swoim odbiorcom, uwolnić to wideo niczym Barabasza, to zastanówcie się jeszcze chwilę. Ponieważ jako marketerzy mamy taką tendencję, żeby dużo wysiłków włożyć w produkcję treści. Dużo wysiłku, a co za tym idzie też często niemałe pieniądze, włożyć w produkcję tych treści, a wtedy tych sił braknie nam już na promocję, dystrybucję i dotarcie z tą treścią do odpowiednich osób. A to trochę tak jakby zrobić śniadanie i nie wrzucić zdjęcia na Instagram. A jak już jesteśmy przy Instagramie, to warto zadbać właśnie o tę dystrybucję i promocję. Nawet jeżeli stworzycie film z dedykacją do biznesu i waszą pierwszą myślą jest LinkedIn, to nie ograniczajcie się tylko do LinkedIna. Nie skreślajcie z góry pozostałych platform typu Facebook, Instagram czy Twitter, a nawet TikTok. Po prostu zastanówcie się nad tym, czy na tych platformach są też wasi odbiorcy. Przereformatujcie te materiały i udostępnijcie je tam. Takim kompletnie Moim zdaniem obowiązkowym punktem jest udostępnienie tych filmów na swoim kanale na YouTubie, a następnie na swojej stronie internetowej. No i obiecane pomysły na content. Oczywiście to nie są wszystkie pomysły, które możecie zrealizować, natomiast w mojej ocenie to te pomysły zawsze się sprawdzają. To takie pomysły na treści, które zawsze zdobędą jakieś zaangażowanie. I co dla Was przygotowałem, to 10 pomysłów na treści. Przede wszystkim rozwiązywanie problemów. Na pewno wasi klienci mają jakieś wyzwania, z którymi się mierzą, więc spiszcie je sobie i na każde z nich spróbujcie nagrać wideo, jak rozwiązujecie właśnie ten problem waszego klienta. Podobnie, bo krótkie porady to może być seria, która mówi też o wyzwaniach, które mają wasi klienci, ale może też edukować, inspirować rynek waszych klientów do tego, jak korzystać z waszych produktów, jak odnaleźć się w waszej branży i tak dalej. Pytania od klientów. Przyznam, że to taki mój ulubiony pomysł na content, zawsze się sprawdza. Pewnie dostajecie sporo pytań od waszych klientów i szybko można zrozumieć, że te pytania często się powtarzają. Co najlepiej z tym zrobić? Spisać te pytania i odpowiedzieć na nie w swoich filmach. Jak to zrobić? No, produkcja, czwarty punkt, jak to zrobić? Produkcja filmów o tym, jak wykonać coś, co w waszej branży jest istotne. Nie wiem, jak przygotować mailing na przykład. Zawsze się sprawdza, pokazuje, edukuje, to znowu trochę jak krótkie porady, natomiast krok po kroku poradnikowo może przeprowadzać waszego odbiorcę przez dane zagadnienie. No i thought leadership, pokazanie was jako ekspertów w branży. W tym z kolei pomoże punkt szósty i siódmy, czyli wiadomości branżowe i rozmowy z ekspertami. Wiadomości branżowe są o tyle fajne, że w waszych branżach często dzieje się bardzo dużo i zachęcam was do tego, żebyście po prostu skomentowali często te wydarzenia. Natomiast rozmowy z ekspertami to jest niesamowicie ciekawa forma, ponieważ wy niejako jesteście platformą dla swojego rozmówcy w dotarciu do waszych odbiorców. Zapraszacie zewnętrznego eksperta z waszej branży, czy też wewnętrznego z waszej firmy i dyskutujecie na temat danego problemu. Ósmy punkt, firma od kuchni. To oczywiście sprawdzi się zdecydowanie w produkcjach employer brandingowych, natomiast nic nie jest bardziej autentycznego, nie mówi do ludzi, jak pokazanie swojej firmy od zaplecza. Nie mówienie o niej tylko w marketingowy sposób, jak jest świetna, natomiast pokazanie trochę tego, czego na co dzień nie widać.
No i dziewiąty i 10. punkt w mojej ocenie zawsze bardzo się sprawdza, natomiast też najłatwiej to zepsuć. Dlaczego? No oczywiście nic nie przekonuje lepiej niż wypowiedzi, doświadczenia waszych obecnych klientów, natomiast zadbajcie tutaj o to, żeby nie wyszła z tego słodka laurka, tylko żeby niosło to jakąś wartość dla waszych odbiorców. I podobnie jest z przedstawieniem produktu. Zawsze warto to zrobić, natomiast uważajcie na to, żeby nie było to czystą reklamą, ale pokazywało, jaką wartość daje ten produkt waszym klientom, odbiorcom. Obiecałem też najczęstsze błędy i oczywiście my też ich się nie wystrzegliśmy, więc zobaczcie. Za dużo treści, za często publikowanych. I zdecydowanie mam wrażenie, że to jest podstawowy błąd, który się popełnia często przy produkcji treści. To znaczy chcemy powiedzieć, opublikować to wszystko, co przygotowaliśmy bardzo szybko i po pierwsze męczymy nasze zasoby, a po drugie męczymy też odbiorcę. I my na początku naszej przygody z wideo na LinkedInie publikowaliśmy wideo 2 razy w tygodniu. Miałem wrażenie, że zarówno my, jak i odbiorcy nie wiedzą, które wideo jest tym aktualnym. Czy komentując dany temat widzieli już drugie wideo, czy widzieli to pierwsze. Więc uważajcie na to, żeby nie publikować zbyt często, szczególnie wtedy, kiedy dopiero zaczynacie. Lepiej robić to regularnie i rzadziej. Drugi punkt, za dużo różnych tematów w jednym cyklu. I to jest bardzo ważne. Oczywiście to jest taka duża pokusa do tego, żeby powiedzieć wszystko, o czym wiemy, żeby pokazać nasze całe doświadczenie. Natomiast musimy zastanowić się trochę, czego oczekuje nasz odbiorca. I kiedy chcemy mówić o różnych tematach, to trochę rozmywamy tę tematykę i przez to zaangażowanie naszych odbiorców spada. Trójka to taki typowy techniczny problem, brak promptera. Oczywiście nie każdy go potrzebuje, natomiast nam zdecydowanie pomógł. Produkcję z prompterem, kiedy przygotowywaliśmy sobie tekst wcześniej i korzystaliśmy z promptera, szły dużo sprawniej, efekty osiągaliśmy dużo szybciej, potrafiliśmy wręcz nagrać więcej materiałów jednego dnia. Więc spróbujcie, jeżeli nie nagrywaliście do tej pory z prompterem, to naprawdę fajnie pomaga. Zbyt skomplikowany żargon. To chyba nie dotyczy tylko wideo. Mam wrażenie, że na LinkedInie bardzo często mówimy specjalistycznym językiem. Mówił o tym dzisiaj Marcin. Myślę, że dokładnie tak samo jest w wideo i to jest bardzo częsty błąd. Oczywiście powinniśmy Mówić językiem naszego odbiorcy, używać słów, które on rozumie. Natomiast tam, gdzie nie trzeba, starajmy się nie komplikować języka. Mówmy w miarę prosto, mówmy do Haliny, czy to Haliny, czy pani Haliny. No i ostatni błąd, który zdiagnozowaliśmy, to brak regularności. Kiedy przygotujemy kilka publikacji, wyzbędziemy się ich już wszystkich, to ciężko się zebrać do tego, żeby przygotować nową serię materiałów, przez co to przyzwyczajenie odbiorców, które zyskaliśmy wcześniej, trochę tracimy i de facto przez ten brak regularności każda kolejna próba odzyskania tego zaangażowania jest po prostu trudniejsza. Więc lepiej publikować rzadziej, lepiej publikować rzadziej, ale regularnie, niż po prostu opublikować wszystko w ciągu 2 tygodni. I to pewnie nie są wszystkie błędy, natomiast te zdiagnozowaliśmy. To nie są wszystkie błędy, no przy produkcji, jak to przy tworzeniu treści, na pewno można popełnić kolejne i chętnie o tym porozmawiam z Wami jeszcze na czacie. No i na koniec, żeby zakończyć pozytywnym aspektem, przygotowałem dla Was 10 tipów, jak stworzyć skuteczny cykl wideo właśnie w B2B. Po pierwsze, stwórzcie chwytliwą nazwę. Nazwę chwytliwą, ale też wymowną, żeby ona od razu niosła za sobą obietnicę dla waszego odbiorcy. Tak jak nasz LinkedIn w minutę mówi o tym, że będziemy mówić o LinkedInie, tłumaczyć go w minutę, czyli krótko. Może to być na przykład motowtorek. Co prawda tutaj jasno widzimy, że będzie to o motoryzacji, natomiast zobowiązuje nas to, że będziemy publikować właśnie we wtorki. Druga rzecz, unikajcie przydługich wstępów i autopromocji. No, mam wrażenie, że nic bardziej nie irytuje mnie w internecie niż filmy na YouTubie, które zaczynają się 5 minut po starcie, bo wcześniej jest tylko zasubskrybuj ten kanał, kliknij w dzwoneczek, zostaw łapkę w górę i 5 minut autopromocji. No tego unikajcie. My wręcz w swoich produkcjach pozbyliśmy się intro na początku. Zaczynamy od tematu odcinka, dopiero przez intro przechodzimy do głównej treści. No i bądźcie spójni tematycznie. Trochę mówiłem o tym, jak my to przygotowaliśmy, natomiast brak spójności tematycznej znowu obniża zaangażowanie waszych odbiorców. Zadbajcie o to, żeby wasze wideo było spójne z waszą marką. I to nie musi być wielki brandbook, natomiast kiedy zadbamy o właśnie oprawę wizualną tego wideo, z daleka widać, że to jest nasz cykl wideo. Użytkownik często pamięta, jaką obietnicę niesie, jaką wartość dostanie w tym wideo i tym samym przyzwyczajamy go do tego, że dostarczamy fajne, fajne treści.
Wykorzystajcie wszystkie kanały. To trochę mówiłem o tym przy dystrybucji, natomiast to ważny punkt, kiedy już ciężko się napracujecie, fajnie, żeby to skonsumować na różnych polach. Atrakcyjna miniaturka do filmu. Trochę o tym mówiłem i pewnie wszyscy youtuberzy będą tutaj mieli dużo więcej wiedzy, natomiast ten sam mechanizm działa w innych mediach społecznościowych także. Po prostu jako ludzie lubimy atrakcyjne wizualnie elementy i dzięki temu chętnie odtwarzamy wideo. Koniecznie dodawajcie napisy do swoich filmów, to już też powiedziałem, natomiast to jest naprawdę ważne, żeby po pierwsze ułatwić wszystkim odbiorcom zrozumienie waszego filmu, ale też tym, którzy po prostu oglądają go bez dźwięku, żeby nie przeskrolowali dalej. I tu widzę, że skopiowałem punkt trzeci, natomiast powiem jeden tip. Starajcie się utrzymać tę treść, ten film mniej więcej od 2 do 3 minut. Oczywiście może być krótsze jak nasz LinkedIn w minutę, natomiast nie przekraczajcie tych 2-3 minut, ponieważ odbiorcy często nie mają tyle czasu, żeby w mediach społecznościowych obejrzeć dużo dłuższe wideo. To nie znaczy, że długie wideo w ogóle do niczego się nie nadaje, natomiast zdecydowanie wymaga większego zaangażowania od użytkowników, a tym samym będziemy mieć ich mniej. No i na koniec znowu powtórzenie, wykorzystaj wszystkie kanały, więc ja jeszcze za chwilę na czacie opowiem Wam ostatni tip. I to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam Was do głosowania. Ja już za chwilę oddaję scenę Marcinowi, który właśnie przeprowadzi głosowanie, a ja uciekam na czat odpowiedzieć na Wasze wszystkie pytania. Serdecznie zapraszam Was do połączenia na LinkedInie i obserwujcie tam też Sharebee, gdzie regularnie dzielimy się wiedzą i gdzie udostępnimy też już wkrótce wszystkie nagrania z tej konferencji. Bardzo dziękuję.